Okay, pchnij. Ale chyba nie za mocno, bo to zleci. Mi się zdaje. O. Dobrze mi się zdawało. O, światełeczko. Spaduwa. No dobra, i tak się pojawi zaraz.
I could see Mirror Peak in the distance. That's where Cauldron Lake was.
Świetnie. Kruczyska. Akurat walkę z nimi całkiem lubię. Trzeba szybko manewrować myszką. Co prawda gra tego nie ułatwia, ale nie jest źle. Rakietnica jeszcze. Świetnie. Mam 7 nabojów. Tutaj jest tak. Mogę przejechać. Chyba. O, mogę. Trochę iskrzy. Być może tu się wykolei? No na szczęście nie. By był daleki spadek. Dobra, już. Gincie. Z tyłu są? O, jeden klucz, a inne grupy? Uch. O, jak miło. Dobra, zmieniam broń. No nie wiadomo, co mnie czeka. Czy na pewno te ptaszyska? Zbliżają się. Już wypalone. Moment, czy to jest z napędem? O! Lecą! O! Ze szperaczem jest nieźle. Można naraz je rozwalić. O ile tylko nie pozwolę się zbliżyć. Ciśnij! O! Good.
Tak się nie uda. Już czuję, że zaraz nadlecą inne. Koniec. Kawa. I zaczyna się zabawa. Po takiej ilości kawy to... Alan, Alan już by tu zmarł na zawał, ale przynajmniej by nie miał problemów, żeby jednak dłużej pobiegać. Taka adrenalina. Adrenalina i pobudzenie. Okej. Daleko latają, nie dają się zabić. To złe ptaszysko. Tutaj co, jakaś jaskinia? Nie. Niestety musimy iść w tą stronę, przynajmniej tak GPS pokazuje. Hello! Wiecie co, ja wezmę tutaj sobie. O? Czy oni też nie mogą przejść przypadkiem przez to czarne? A, mogą. O! Przypadkiem nie ta broń. <laughs> O. Coś za mną chyba jest. A, zdawało mi się. Na szczęście. Wypaliłem ich. O. No dobra, trzeba będzie tej amunicji do rakietnicy jednak używać od czasu do czasu, bo jej już sporo mam. 7 cały czas. Tym nie pojadę. O, kolejna amunicja do rakietnicy. A nie, rewolwer. Już myślałem. Zatapiamy się we mgłę. O, coś innego się zatopiło.
Wiecie co? Pierdzielaj. O, nie zadziałało. Bomba. Dwa. Dwa? Jeden chyba. Gin. A jednak tu drugi jest jeszcze. To wiecie co? Co ja mam się tam wysilać? Wypalony? Mam nadzieję, że to był wróg, a nie jakiś jeden kawałek brudu. Aha, przeładuję wszystko. Świetnie. Tutaj, tutaj. Z jednej i z drugiej mnie atakują. Dobra. Przez chwilę jestem kryty. Gdzie jesteś? Tutaj jesteś. Na szczęście w takim zamachu przeszkadza strzał, ponieważ normalnie to ktoś by i tak trafił. Działaj. Działaj. Dziękuję. Dobra. Coś tutaj jeszcze było? Nie. To jak? 7 nabojów. Źle nie jest. Rewelacja! Spadaj. To ten szybki znowu. To ja idę sobie do światełka. Wypchaj się. Okej, na szybkiego i tak. Jak już go tam odkryję, to staje się wolny, więc wezmę rewolwer. Tam jest.
O! Jeszcze jeden. Dobra. Ten sobie odszedł. Ten nadal tu przemyka z bliska. Gin wreszcie, no. Ładuj, ładuj! Oki. Nie jest źle. Wciąż mam sporo specjalnej amunicji. Więc w porządku. Tu ktoś był? Chyba mi się zdawało tylko. To mi się podobało. Kawa! O, łódeczka. Łódecka. Jest i szybki gnojek. I to nie jeden. Wiecie co? Tak, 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 bij go! Alan, ogarniaj. Ha, szkoda, że go nie odrzuciło. Ale nie ma tego złego. Jeden nabój. Jeszcze ktoś? Ktoś chętny? Rozdaję amunicję. Okej. Atmosfera tutaj jest ciężka. Ciężko się oddycha.
Wyczuwam zło. No, a propos. <laughs> Uff. No nie. Jak ja nienawidzę. Czemu ja wolno chodzę? Jak ja nienawidzę tych gnojków. Okej, idę sobie. Chcesz mnie? To chodź. Okej. Mam nadzieję, że nikogo więcej tutaj nie ma. Jakaś amunicja tu się też czai. O. No, myślałem, że to też coś przydatnego. Okej. Przez chwilę było przyjemnie. To co, może posterujemy tym. Niestety nie da rady. Tak. No to ja pójdę gdzieś tu. I co? Kogoś znowu zostawisz? Na szczęście nie. Uuu. O, obsypują nas prezentami. Na samo wejście. Wow! To było już blisko. Okej. Amunicję byście sypnęli, a nie tylko jakieś tam łodzie. Okej. O, światełeczko. Zapowiada się nieźle. Tak. Ci zabrani są wypełnieni ciemnością. O! Gdzie? Co? Jak? A, tu. Dobrze. Co się czai na górze? Tam zwisa kabel. Wiem, co z nim zrobić.
Okej. Tędy mogę zeskoczyć. <laughs> Te. Po tych kablach widzę, że na 100% tutaj będzie większa walka. A tutaj widzę, że muszę zasilanie włączyć. To mu gdzieś dalej. O, tutaj. Wszystko jasne. Włączę zasilanie. Zrobi się nieprzyjemnie. O, przeładuj. Dobra. O, tak. Drwale przyszli. Tłumnie. Ups. Hihihihi. To mi się podoba. Co jest? Gdzie się co dzieje? O, tak lepiej. Spierdzielaj. Okej. Tu jesteś, mam cię. Za późno trochę. Gittens. Uno momento. No. Jezus. Jeszcze tu ktoś? No, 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 chodź to. Chodź to, chodź to. A! Dobra. Nie widzę więcej wrogów. A wy? To czas sprawdzić, czy tutaj jest jakaś amunicja. Wow, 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 wow! Ej! Bez takich.
O, dobre mam miejsce. Okej, wszystko przeładowane, jak powinno być. Czy to nie jest... Ach, to tablica rejestracyjna. Jeszcze tam z drugiej strony gdzieś ktoś tak... O, tak, ale <laughs> spalony. Cóż. No. Tutaj jest lepiej. Jeszcze by mnie zmiażdżyło. No tak. Zostałem wysunięty na pożarcie. Nie! Ja chcę tą kartkę. O! O! Alan, zaskakujesz. Droga przez leże mroku.
After Zane had gone, I stood alone in the shifting dream that was the dark place. I had to find a way to the cabin. I had written myself a way through this place in the manuscript. I followed the idea of a path. I had written myself across the ocean that blocked my way, and with that, there was a bridge to the island beyond. The idea of the cabin flickered in the underwater darkness. I willed the cabin to be real, and it was.
Dobra. O, moja ulubiona muzyczka. O.
Turn back now.
Jakieś kiepskie żarty. No dobra. Teraz pytanie. Co z tym zrobić? A! Pytanie ma łatwe rozwiązanie.
Jeszcze raz. I teraz ty. Hej. A, to mnie nie atakuje. W takim razie może sobie poczekać. Tak. Jeszcze ktoś? Nie. Nie będę oszczędzał, mam 20 baterii. Licząc te, które mam w środku. Choć w zasadzie jedna tu nie starcza. Mogę mieć więcej. Sami robotnicy tutaj są. Czemu mnie nie atakują jakieś kobiety albo dzieci? Byłoby zabawniej.
Do as you're told.
Ojej! Jaka złość! Mam mało amunicji. Oho!
Alice never loved you.
Jasne. Spoko. Ładny wir. Zniszcz tornado. Chyba sobie... Wow! Żartujesz.